Witam Państwa serdecznie. Patch 14.7. Dobra, zanim przejdziemy w ogóle do dzisiejszego filmu, wczoraj rozdałem 3 kodziki na unikalną chromę do TFT. Wszystko na Discordzie, także zachęcam, dołączcie do Discorda. Dzisiaj rozdam jeszcze pozostałe chromy. Warto być, warto zostawić sobie tam jakieś alerty, coś, przysnajpić, a nawet jeśli nie wyhaczysz chromy, no to po prostu fajnie być na Discordzie. Troszkę jest martwy ten Discord, także fajnie byłoby, jakby trochę tych osób tam doszło, może troszkę się ożywi. Tymczasem, no dzisiaj wjeżdżamy z grubej rury, bo dzisiaj będziemy grali kompozycją, która uznawana jest teoretycznie za najlepszą kompozycję w tym patchu, czyli Boombot Wietnam. Jeśli mamy emblemat, to wygląda to tak, natomiast jeśli emblematu nie posiadamy, to na przykład wycinamy tego Fiddla. Ewentualnie dodajemy jakiegoś Boombota do czwórki, chociaż ja osobiście bym po prostu wyciął Fiddla i tyle. No dobra, obserwujemy, co tu się wydarzy. Mam dwa Gragasy, mam jakiegoś Krakena tutaj, więc teoretycznie pod AD byłoby super zacząć, ale gierka się na razie nie układa pod AD, aczkolwiek mamy Kog'Mawa. Kog'Maw jest idealnym trzymaczem przedmiotów dla Urgota. Dobra, tak, 4 złota ze skarabeuszy, 2 w kieszeni to jest 6, 7, 8, 9, 10. Tak, zrobię sobie tutaj ekonomię. Kog'Maw nie chce strzelać. Trafiłem Rengara i takie rzeczy. To jest całkiem spoko, bo poprawia nam ekonomię, ale potem ta Vi tutaj nie pasuje. To jest ciekawe. Dobra, to może weźmiemy drogocenną kukłę. To będzie zawsze jakieś ekonomiczne tutaj rozwiązanie dla nas. A i może dopcham tutaj poziom. Raczej jest to głupia decyzja, bo nie mam ulepszonych jednostek, ale zawalczymy. Proszę bardzo, proszę bardzo i lecimy. Serafinka mi się nie przyda. Aha, ta kukła w ogóle musi stanąć z tyłu, bo ona drukuje pieniążki cały czas. No i proszę. Dwa pieniążki wydrukowane, zwycięstwo. Także tutaj ekonomicznie doszło nam 3 sztuki złota. Mega opcja. Tutaj weźmiemy może Morganę po prostu. Zawsze będzie to boska korporacja. Zeskautujemy, jak tu się ustawić. No, nie wygląda to dobrze, ale stoimy ok. Serii wygranych raczej z tego nie powinno być. Tymczasem uliczne demony. Dobra, Gragas tutaj jest bardzo mocny. Pokazuje klasę. Dwa pieniążki wydrukowane znowu. I zwycięstwo, czyli znowu 3 pieniążki dostałem. Kurde, takim stołem. Dobra, jest tutaj szybkostrzelny, jest też Alistar jeszcze jeden. Skoro tak wygląda sytuacja, popchnę poziom i dołożę Dravena. Postawię tę wieżyczkę tutaj z przodu, że jak się posypie front, no to wtedy ona weźmie, po prostu przejmie stery. Złoty wór, tutaj znowu mogę wygrać. Także dobra, dawać te pieniążki mi. Wolałbym troszkę wolniej wygrywać, żeby się jeszcze jeden pieniążek wydrukował. 2, 1 i dupa. Dobra, sprzedałem Morganę, mam ten pieniążek. Dlaczego tak zrobiłem? Bo z 33 dwie tury i masz 50 złota. Teraz szukamy dobrych przedmiotów, żeby coś tu dalej ugrać. Pasek albo różdżka. Dobra, weźmiemy różdżkę. Różdżka to potencjalnie jest Rageblade. Rageblade nie jest może najlepszym przedmiotem Urgota, ale robi robotę. Przede wszystkim jest idealnym przedmiotem, żeby wejść w poziom 9.
Ułatwia to. Mamy Skarnera, więc wrzucimy sobie coś takiego, aktywujemy Boombota. Tego Skarnera na razie też wezmę. Wrzucę tę różdżkę na Kog'Mawa. No i co my tu mamy? Chyba znowu mogę wygrać. Ta Morgana jest na benchu, ja ją sprzedałem czy nie? Ja już wreszcie głupi jestem. Dobra, eleganckie zwycięstwo. Pieniążki się drukują. Tutaj mamy Neeko. No i ta Neeko jest, kurczę, na pewno najlepszym tankiem, jakiego moglibyśmy wziąć. Tylko czy my sobie na to pozwolimy tutaj? No myślę, że powinniśmy jakoś to wziąć. Do tego by się Ekko przydał. Dobra, na razie niech będzie tak. Zobaczymy, co się wydarzy. Oho, gościu ma to, co my chcemy, tylko że ulepszone. Także no tutaj raczej wygra ten gościu przez te itemki. No i proszę, tak też się wydarzyło. Zastanawiam się, kurde, co z tą Neeko, czy to warto było... O, dobra, nieważne. To Neeko już nie jest potrzebna. Aczkolwiek może ten Gragas by się ulepszył jeszcze. Takie cuda. No i Gragas się faktycznie ulepszył. Mamy tutaj jeszcze Leonę, która też pasuje nam do stołu, bo do Skarnera nam pasuje. Także może na razie zamiast tego Alistara jest Rageblade. No i teraz pytanie, czy MF-ka na takich przedmiotach lepsza? Zagadka. Dobra, klikniemy na razie. No front jest konkretny, tylko tego backline'u nie mamy za bardzo. W ogóle taki sam Kog'Maw. Okej, no i tutaj mamy znowu ekonomię fajną. Pozwoliłoby nam to wejść na ten dziewiąty dużo szybciej. Myślę, że się skusimy. Jeszcze mamy taką opcję, ale weźmiemy to. Okej, Draven się ulepszył, no to Draven tutaj automatycznie lepszy niż Kog'Maw. No to zrobimy sobie taką roszadę, przerzucimy to tutaj, podjedziemy sobie z levelem, jeszcze Alistar wjedzie, łezka na Gragaska, przynajmniej na razie. Ogólnie możemy to grać pod jakiegoś AD carry, czyli z myślą o Urgocie, ale możemy też grać z myślą o Vex. Także tutaj są dwie drogi w razie czego w tym Wietnamie. Natomiast Draven nie za bardzo lubi takie przedmioty jak mu dałem, on bardzo lubi miecze, ale też da radę. No i co? Mógłbym tutaj strzelca dodać potencjalnie, o siłkach myśleć. Dobra, no lecimy na razie po ten ósmy. W ogóle na razie idzie bardzo dobrze, już mamy siódmy tutaj poziom wbity mocno, a jest dopiero stage 3-3. Także jest to idealna gra pod Wietnam, ponieważ pędzimy jak burza, no i to HP też nie spada. Także naprawdę idealnie zagrane jak na razie. No ale dlatego też Wietnam jest w ogóle ciężką kompozycją, no bo ciężko jest co grę wchodzić w dziewiąty level. Także to jest dla prawdziwych mężczyzn ta kompozycja. Cho'Gath z łezką, sympatyczny, ewentualnie jakiś mieczek, jakbyśmy chcieli dalej dokończyć ten build na Dravenie. Dobra, no to Cho'Gath w takim razie. Ja myślę, że ja całkowicie przeskipuję poziom ósmy w tej sytuacji i całkowicie go ominę. A nawet zrobię tak, że wbiję teraz poziom, mam 33 akurat ładnie i teraz będę miał lepsze sklepy, ale będę miał też 4 osiłków, także większe szanse, że wygramy. Więc zakonserwuję sobie tutaj hapeczki, ekonomia się zaraz odrobi, a w tych lepszych sklepach może się ulepszy Cho'Gath, a może trafi się coś złotego nawet. No nikogo jeszcze nie ma na tym poziomie, więc mam tutaj pierwszeństwo.
Elegancko, pieniążki się drukują. No i proszę. Tak to można grać. W sklepie nic ciekawego niestety, ale jeszcze mamy czas. Tu chłopeczki trafiają jakieś rzeczy. Stabilizują się. No ten gościu się troszkę wystabilizował. Zobaczmy, jak to wyjdzie. Nie, no normalnie go tutaj kroimy. Chociaż Mundo się okazał skałą. Ale twardy chłopek. Dobra, nieważne. Chłop nas poskładał jak chciał. Ale mamy dużo punktów zdrowia. Myślę, że kierunek poziom 9 i tak. Dobra, coś tam się potrafiało. Mamy też Vex. No więc co? Myślę, że zrobimy blue buffa na Vex. Nawet ją tutaj wrzucę zamiast tego Mordekaisera już. Zrobię też oblicze ducha. Także tutaj się buduje też elegancki build pod Cho'Gatha albo pod Zaka. Aż chciałoby się 4 jednostki ubrać. Vex, Urgot, Zac, Cho'Gath. Kurde, my tu dalej wygrywamy nawet z niektórymi. No to tutaj na koniec coś wzmacniającego stół weźmiemy. Będzie to cybernetyczne dopakowanie. Przesuwam się do przodu. O, poziom 9 nadchodzi jak burza. Także sekretem jest po prostu to, żeby grać ciągle jak najmocniejszy stół, żeby dojechać na poziom 9 z jak największą ilością zdrowia, potem przekręcić ten stół w Wietnam i wygrać giereczkę. I dlatego to jest najtrudniejszy styl gry. Natomiast widzę tutaj Urgota już na 8. poziomie. Dobra, my znajdziemy swojego Urgota jeszcze. Rogacik, no Renekton akurat nam niepotrzebny. A tutaj Kog'Maw trójka, no proszę. Jeszcze z tym migoczącym ostrzem. Migoczące ostrze jest mocne. Także tutaj niestety jeszcze w cymbał, ale już prawie mamy 9. poziom. Viego byłby idealny, bo ma jeszcze miecz, a pasuje nam też do kompozycji. No niestety. To może zbrojka. Przerzucimy te itemki na Cho'Gatha chyba już. Bo on by nam zakonserwował troszkę zdrowia, a tak nie korzystam z tego dobrodziejstwa. Także proszę bardzo, Cho'Gaciku. I w tym momencie nie dołożę nic. Zaoszczędzę sobie tutaj złoto jeszcze. Jest ulepszona Neeko, ulepszony Brand. Troszkę się ten stół poprawił. A to wszystko na 7. poziomie. Ale Cho'Gath potężnie stoi. Dobra decyzja z tym Cho'Gathem. No i tutaj szukamy, ale nic nie widać. Dobra, jest Vex, zejdziemy trochę niżej. Znowu mam 4 osiłków, bo trafiłem Kobuko. Niestety nic innego jeszcze nie znalazłem. Mam tu na myśli przede wszystkim jakiegoś Urgota i Zaka. A ten Cho'Gacik potężny, to już 10 koła HP ma. Zobaczcie, 11, 13 już ma. Piękne. Tutaj oczywiście też oszczędzimy. Ale pieniążków, nawet Vex się trafiła. Jest też Zac. Dobra, tutaj szukamy. Jest Urgot, dobra. To robimy małą roszadę. Takie coś zrobimy. Kurczę, no nie wiem co z tego miecza. Dobra, zrobimy Bloodthirstera i weźmiemy pasek, to wrzucimy tutaj i takie coś. A, w sumie na Vex mogłem zrobić Morello, dobra. Zrobimy zaraz. Zapomniałem, że ona ma pasek. Znaczy, że ma różdżkę, przepraszam. Ale Urgot jak się będzie leczył, to też troszkę będzie spokojniejszy. No i proszę.
To jest ten Urgot, co na ósmym trafił. Mamy Garena. Mógłbym teoretycznie rezygnować z dwóch grubachów, dołożyć Garena i coś jeszcze. No ale może jednak tutaj zostawić to tak. Kog'Maw niestety wygrał ze mną, ale mamy dużo HP. Ekonomia też niezła, mamy czas, żeby się tu jeszcze ulepszyć. Zapominam o tym Morello. Dobra, Urgocik mi wydrukował pasek, także ja już nie wiem, czy ja chcę Morello. W sumie jak on drukuje przedmioty, może poczekać chwilę. Oho, Rengar mi dojechał backline. Cho'Gath, gdzie ty poszedłeś? Gdzie ty zbłądziłeś? Zac z Bramble Vestem to będzie upgrade, ale Protector byłby lepszy. Dobra, bierzemy tego Zaka. Chyba Kobuko dwójkę, Urgota dwójkę. Wbił ten dziewiąty. O, jaki skubaniec, no to kontestuje nas trochę. Muszę mocniej rolować. Okay, tak to wygląda na razie, ale chyba z tego Garena zrezygnujemy. Kolejna wygrana. <laughs> Kolejna, nie? I taki pierwszy dopiero z rzędu. Dobra, Urgot się ulepszył. Mamy 6 Zaków. Może być to szansa na Zaka trójkę, bo chyba nikt nie zbiera. No, nikt nie zbiera dosłownie. Dobra, Urgot, drukuj te pieniążki. Kurde, ten Kog'Maw się szybciej przebija niż my. Ale, aj. Dobra, ale wydrukował coś. Jest zbroja. Ja szczerze mówiąc chyba zszedłbym z tych dwóch osiłków, wrzucił jeszcze jednego Cho'Gatha i jeszcze jednego Zaka, nie? O kurde. Poczekaj, to dopiero teraz ulepszyłem Zaka, to ja jakiś ślepy jestem. Dobra, wychodzę z tych osiłków. Zak dostaje protektora. No, Vex dostała red buffa, czyli już nie będę jej robił tego Morello wreszcie. Jeszcze Sunfire Cape jakiś tutaj się skleił. Tego Garena mógłbym trzymać, zakładając, że poszedłbym po 10, ale chyba zostaniemy. Będziemy tego Zaka szukać tutaj. No i dobra. Tak to na razie wygląda. Kobuko się nie chce ulepszyć w ogóle. Ale dwa ulepszone Cho'Gathy, dwa ulepszone Zaki. Myślę, że to samo w sobie jest dobre. W praktyce wygląda na to, że chyba tak faktycznie jest. Top 4 już mamy. Przeskalowujemy chłopeczków tym Zakiem. No trafił się jeszcze jeden. Dobra, już tylko dwóch brakuje. Jakby był jeden na kole, to ja <clears throat> Dobra, tu może być ciężko, bo to ten Kog'Maw, to z nim właśnie przegrywamy. Raczej przegrywaliśmy. No zobaczymy, czy może przeskalujemy go teraz. Nasz Zac ma 6000 HP praktycznie. Skacze, skacze, leczy się. No i tu się zaczynają schody. Kog'Maw już jest rozpędzony. No i kurde, za wolno zabijam. Ale nie, czekaj, zdążyłem. Ledwo, ledwo, ale zdążyłem. Zaka niestety nie widzę, ale co mogę zobaczyć tutaj? Może wezmę piąstkę na tej Sejuani i sobie dokończę Gauntleta. Jest Zac. Dobra, no brakuje jednej sztuki tylko. Czy ktoś zbiera? Nikt nie zbiera. Dobra, oby nie zauważyli za szybko. To byłoby piękne zwieńczenie. Wygrywamy. Top 3. Jest Kobuko. Boże, już myślałem, że to ten Zac. Dlatego Kog'Mawa nie wiem, czy dobrze stoję. To się okaże. Ej, dobrze. Dobra, wygrywamy. No ciekawe, czy znajdziemy tego Zaka, kurde. Mogę sprzedać cały stół i poszukać. Dla samej zasady. Ale w ten sposób mogę przegrać grę potencjalnie. Zobaczmy, może znajdę po prostu tak. No nie ma. Dobra, ubieramy tego Viego powoli. No i co? No i chyba poszukamy dla kontentu. No dobra, coś tam próbuję kręcić. Patrzę. Nie ma. No to sprzedajemy. Kręcimy. No niestety, kurde, nie ma.
Niestety nie znalazłem. Także poddałem gierkę w ten sposób trochę, którą teoretycznie może bym ugrał. Natomiast jak widzicie, jest to finalny Wietnam. Finalny endgame. Najsilniejsza kompozycja, polecam. Jeśli ktoś ma stalowe jaja, potrafi grać dobre tempo, to jest to idealna kompozycja dla niego. Zapraszam na Discorda, żegnam się z Państwem, wszystkiego dobrego, pozdrowionka w TFT i całuję w cyc.